Elo mordeczki, dzisiaj tu Dominik. Mam mało lagi.
I ja, Marta.
I ten Frank.
Pi, tu, je, tu, je.
U mnie się nie kręcisz.
Wiem.
Bo jedynie, że ja tobą kręcę. Tak, brakuje mi mało do chesta w pucharkach.
Ja też niedługo będę miała punkt do odebrania.
Jest gdzieś.
Jeszcze 5 punktów będę miała.
Możesz się nie odzywać.
I dzisiaj nagrywamy.
Jezus! Dzisiaj nagrywamy Brawla i dzisiaj będzie Dominik mówi, bo...
Bo co?
Nieważne. Kliknij gotowy. Dominik mówi. Bo już minutę nam zajęła w lobby. Jezu, jakie lagi ja mam. O nie, no to jest bo... Nie, nie. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Fuck, ja nikogo nie zabiję Tarą. Tara to jest najgorsza postać. Zabiję tą Jessie. Zabijaj, zabijaj! Nie, nie zabijaj jej! Nie idź do niej! Dominik mówi, nie idź do niej. Dominik mówi po prostu, żebyś uciekała. Dominik mówi, idź za mną. Ej. I masz mnie bronić, Dominik mówi. I Dominik mówi, idź na tą Jessie. Ja mam małe lagi. To będzie w moim
No Tarę ma już. Bęk! I po jednej drużynie. Ale ten ricochet mnie zabije.
Fuck! Głupi Rico! Shit. Głupi Rico Pet. Fuck!
Mogłeś go dojechać.
Ty głupi gol! No fuck, ty kupo jedna! Nie mówię do ciebie, Maria. Ale ta kupa zabiła mnie!
Dobra, to takiego deku nie możemy mieć.
Ja wezmę sobie
O, dobra, mam chesta.
Colta.
Otwieramy go. To było głupie. Naprawdę.
Aby zrobiłam opening. Czyli zobacz, że jakby to odebrałam megaboxa, to dwa megaboxy i zadymiarza to by wtedy to nagrałam. Serio? A w że nie przegrałam.
Możesz tak, pyk i tyk.
Wiem. Ale nie muszę sobie słuchać w zadymiarzach. Dajesz. Halo.
Dobra. Ten. Ja nie mogę bić. Dobra, już mogę.
Kurde, on ma 7 powerów. Ma ulta. Uważaj, tam jest Shelly, który ma 8 powerów. I ma ulta.
A idę po skrzyneczkę.
Ja?